Witajcie! Czas na kolejny odcinek z serii Metoda na 5. Zaczynamy! Koorts. Gorączka. Hij heeft koorts. On ma gorączkę. Keelpijn. Ból gardła. Ik heb keelpijn. Ja mam ból gardła. Hoesten. Kaszleć. Ik hoest vaak. Ja kaszlę często. Niezen. Kichać. Ik moet vaak niezen. Muszę często kichać. Loopneus. Katar. Ik heb een loopneus. Ja mam katar. To już wszystko na dziś. Życzę Wam miłej nauki i do zobaczenia. Tot ziens!